Dzisiaj jestem w pięknej, kolorowej pracowni żony Johna. Cześć Ola.
Cześć, bardzo mi miło, dzień dobry.
Mi też bardzo miło, cieszę się, że zgodziłaś się przyjąć zaproszenie i tak sobie tutaj siedzimy, pijemy kawkę w tych pięknych kubeczkach. Cudownie. <laughs> No właśnie, poczekaj, bo ja miałam zacząć od sukienki przecież, bo chyba nie wyobrażałam sobie, że dzisiaj będę ubrana w coś innego. To są te twoje słynne balonowe już sukienki. A ta, nie wiem czy pamiętasz, ale to chyba była jedna z pierwszych, nie?
Pierwszych właśnie chciałam powiedzieć, że bardzo mi miło, zaskoczyłaś mnie. Oczywiście wszystkie sukienki pamiętam i mam ogromny sentyment właśnie do, do tej kolekcji, bo w ogóle jakoś to było tak, że nie udało mi się zrobić takich ładnych zdjęć. I bardzo często o niej myślę, że nie mam tych zdjęć właśnie, więc jak przyszłaś, to aż, to aż taki...
Mhm. A ja mam dużo zdjęć w tej sukience, ja mogę Ci jakieś podesłać.
No, no, no.
<laughs> Bardzo ją lubię i poczekaj, ile to było?
Więc super.
Czte, trzy, cztery lata temu?
No, mi się wydaje, że cztery bardziej.
Nie? Jakoś tak, cztery bardziej.
No.
No i patrz, cały czas tutaj w mojej szafie jest, to jedna z moich ulubionych, więc noszę.
No to się cieszę.
E, właśnie, bo te sukienki twoje, one są wypuszczane w tak zwanych dropach.
Cieszę się. Tak.
I ile sukienek jest w takim dropie? I dodajmy, że one znikają jak świeże bułki.
No to jest taki, mam problem właśnie, że znajduję materiały, albo już teraz dziewczyny mi podsyłają z babcinych szaf, bo nie mają serca, żeby wyrzucić, a wiedzą, że może coś fajnego z tego można jeszcze zrobić. Więc tak szczerze nie mo- nigdy nie mogę zaplanować, nie wiem.
Mhm.
A jak mam już jakąś taką kupkę ładnych, to po prostu zawożę do Sylwii, Sylwia je szyje i ja na tyle, na ile potem pozwoli mi czas, czy właśnie ktoś mi pomoże zrobić zdjęcia i szybko wrzucić, to je po prostu wrzucam. Więc ciężko mi powiedzieć. Ostatni drop był bardzo duży, bo było produktów pięćdziesiąt. To był jakiś rekord, nawet więcej, nawet chyba sześćdziesiąt, bo były jakieś powtórki.
O, wow! No to rzeczywiście.
Bo jak mam większy kawałek materiału, to jestem w stanie uszyć jakieś tam po dwie czy trzy sztuki z, z danej rzeczy.
Mhm. No właśnie, ale skąd bierzesz te materiały? Bo dodajmy, że one wszystkie są z drugiej ręki, są używane i czy ty buszujesz po second handach? Czy masz jakieś sprawdzone źródła?
E, tak, zaczęłam faktycznie od szafy babci, jednej, drugiej. E, potem dużo na O L X-ie.
Mhm.
Ostatnio zrobiłam faktycznie tour po second handach, ale nie był on tak bardzo owocny, jak myślałam, że będzie.
Mhm.
No i dużo bardzo od, właśnie od obserwatorek, za co dziękuję, jest mi zawsze ogromnie miło.
Ale to one Ci przekazują i Ty możesz to wykorzystać, czy to są takie rzeczy też na specjalne zamówienie, że różnie?
Tak. Nie, nie, po prostu piszą do mnie, mam wielki karton, opróżniłam szafę mojej kochanej babci i chciałabym Ci ją wysłać.
O Jezu, to piękne.
Na ogół w, jakby w podziękowaniu zapraszam na warsztaty, no ale nie wszystkie dziewczyny są z Warszawy. Teraz chciałabym właśnie albo wysyłać jakieś gumeczki czy torebeczki z, z tych, tylko też dla mnie po prostu jestem właśnie, sama prowadzę markę, więc jeszcze dla mnie tak zorganizować się, żeby zapamiętać, który materiał kto mi wysłał, bo ja je różnie przepieram i potem zapominam, ale teraz bardzo bym chciała właśnie jakby odwdzięczyć się moim obserwatorkom i po prostu w jakiś sposób tam podziękować i wysyłać właśnie chociaż jakiś mały drobiazg.
Mhm. Ja też przyznam się, że czasem jak jestem w second handzie i widzę, tam jest zawsze taki kosz z tymi pościelami, to sobie myślę o Tobie i czy y, robić zdjęcia na przyszłość i wysyłać, tak?
No, <laughs> a to mi miło. Tak, robić, robić. Właśnie, właśnie ostatnio moja bratowa e, e, mi kupiła bardzo dużo i niektóre były takie nowsze, bo już powoli wchodzę w lata osiemdziesiąte i dziewięćdziesiąte, bo mam wrażenie, że już przerobiłam wszystkie starsze wzory i, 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 i kolory, a i właśnie dużo mi kupiła i już, już sukieneczki z nich powstały, także tak, robić.
Mhm. Dobra, to obiecuję, że będę podsyłać.
<laughs>
Ale Żona Johna to nie tylko sukienki. Tych rzeczy jest bardzo dużo. Są t-shirty, są spodenki, są dodatki. A wszystko zaczęło się od opasek, charakterystycznych opasek.
To prawda, tak.
I to było pięć sześć lat temu?
W dwa tysiące chyba osiemnastym, jakoś tak.
Ale to nie są zwykłe opaski.
Nie, bo to była moda na te takie grube opaski, bo tam Gucci zaczął je robić, no a wiadomo u nas, jak ja byłam dziewczynką, to chodziłam w takich tych pompowanych opaskach. I co? I warsztaty zaczęłam robić, bo to był taki moment, że byłam w kryzysie, bo pracowałam w różnych firmach jako projektant, ale jakoś już nie mogłam się kreatywnie tam spełniać, więc było bardzo...
O tym też porozmawiamy.
A, no więc w każdym razie to był taki moment, że stwierdziłam, kurczę, mam umiejętności, chcę robić manualnie, a może bym zaczęła robić warsztaty dla dziewczyn.
<laughs> Mhm.
No to z czego? A teraz modne te opaski, no to zrobię, spróbuję sama. I zrobiłam, ona wyszła fajna, ktoś chciał już ją kupić. Jakaś koleżanka jedną wzięła, jej koleżanka chciała. No i zaczęłam robić warsztaty. Tak się złożyło, że mój mąż miał trasę po Polsce, więc ja razem z nim jeździłam. Byłam we Wrocławiu, w Krakowie, w Poznaniu.
No i było zawsze dużo chętnych i tak się jakoś rozkręciło i super. I w ogóle do tej pory bardzo dobrze mi się sprzedają opaski, mimo że jakby rzadko o nich mówię, to one są i bardzo dobrze mi się sprzedają.
Mhm. No właśnie, bo te sukienki stały się teraz takim Twoim znakiem rozpoznawczym, ale widzisz, to jest właśnie niesamowite, że to bardzo często zaczyna się od takiej małej, niepozornej rzeczy jak opaski i to był chyba taki znak e, dla Ciebie, tak mi się wydaje, przynajmniej ja tak to z boku odbieram, że te opaski pokazały Ci, że żona Johna może być biznesem.
Tak. No, w zasadzie tak. No tak, tak. Znaczy początek był jednak taki, że tam drugą nogą gdzieś robiłam jakieś komercyjne rzeczy, ale pokazał mi, jak bardziej, bardziej te opaski mi pokazały, że właśnie mogę jakby postawić na siebie, nie?
Mhm. No tak, no ale powiedzmy, że to już były...
Że jakby to, to się podoba, to jest takie sto procent ja, a nie, że za bardzo, że nie kupi i tak dalej, że jednak mogłam się tak...
Mhm.
Te w ogóle te pierwsze to były takie bardziej odjechane, bo już potem tak zaczęłam, wiesz, miałam troszeczkę mniej czasu, bo więcej ich robiłam, to już nie mogłam tak świrować, a w tych pierwszych to tam wyhaftowywałam jakieś rzeczy, w ogóle takie robiłam, jakieś tam chowałam jakieś informacje tajne i tak dalej.
<laughs>
No ale na pewno mi pokazał, że tak, że jakby jest miejsce dla takie zaczarowane, dziwne rzeczy.
No i też masz takie swoje zaczarowane miejsce na Instagramie, jedyne wyjątkowe. No i dzisiaj ten Instagram no, jest też kanałem sprzedaży. Ja nawet teraz patrzyłam na ten drop tych ostatnich sukienek i widziałam taką niebieską, piękną, mówię, Boże, jak ja bym siebie w niej widziała. Ale oczywiście wchodzę na stronę, no i już nie ma, więc te Twoje dropy gdzieś tam, nie wiem, pewnie nazywa się to jakoś fachowo taki biznes, marketing, czy taka sprzedaż polegająca na tym, że ta dostępność jest dosyć ograniczona.
Mhm.
Um, i, ale u Ciebie no to nie jest zamierzone, tak? To wynika z Twojego rytmu dnia, Twojej pracy, Twoich mocy przerobowych, ale też no, zostałaś mamą, więc ciekawa jestem, jak Twój biznes y, zmienił się od kiedy jesteś mamą Frani.
Po prostu nie mam, wiesz, dokładnie, no. Prawda. Hmm, właśnie trudne pytanie, wiesz co, na pewno, znaczy mam wrażenie, że kreatywna jestem może nawet i bardziej, może taka wytęskniona po prostu, bo jednak ten pierwszy rok, no to, no to tak powiedzmy prowadziłam, ale wiesz, no kulał to, kulało to, a teraz odkąd właśnie Frania już jest bardziej samodzielna i mamy żłobek i mam te, ten czas, żeby troszeczkę pomyśleć, to mam wrażenie, że i, i właśnie jestem taka wytęskniona tego, co robiłam, to mam wrażenie, że właśnie jakoś tak super mi idzie.
Mhm.
No mam jakieś nowe wzory, mam, mam shorty, których nie robiłam, zaczęłam kurteczki, a przez Franię też, przez to, że jak była malutka, to musiałam prosić koleżanki, ale tak koleżanki, z, które są w biznesie, czyli które się tym zajmują zawodowo, więc jak musiałam je prosić, no musiałam im płacić, ale jakby też troszeczkę mi to dało, że tu ktoś za mnie coś zrobił, może to mnie też tak rozpędziło, że jednak potrzebuję, tak, rozdzielić, tak, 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 może to też tak napędziło, no i też No, że właśnie tak, że inne produkty, tu mi ktoś właśnie, tu zaczęłam t-shirty robić, że właśnie to jednak jest prostsze, bo ktoś mi szyje większą ilość, tu Asia Wojniłko mi robi grafikę, tutaj właśnie mi y, pomagała też moja y, koleżanka Magda, która super, bardzo jej dziękuję za te takie właśnie, to się wydaje, ale to jest y, trudna rzecz, żeby właśnie przypilnować, żeby w szwalni, żeby równo, żeby to, żeby na czas i tak dalej, więc tego bym, tego wcześniej nie robiłam, jakby nie czułam, a właśnie przez to, że się pojawiła Frania, to tak, wiesz,
Mhm. Mhm. Że widziałaś, że, że możesz też, że tak powiem, rozdzielić te funkcje i role. Mhm. Mhm. Ale wiesz co, ale ja też to obserwuję u siebie, że od kiedy jestem mamą, e, to jestem taka jeszcze bardziej właśnie poukładana, zorganizowana i mam takie tygodnie, kiedy nie mam dzieci, bo są, ta część dzieci jest u taty, to wtedy, gdzie mam właśnie bardzo dużo czasu, bo mam tylko Ludwika, yy, i nie muszę pędzić do tych placówek, to wtedy, słuchaj, mi te dni, e, godziny przelatują przez palce, no po prostu, wiesz, no coś, co po-, mogłam z-, zro-, powiedz, wiesz, co powinnam zrobić i wiesz, mam na to czas, to jakoś, no, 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 no nie idzie mi.
może tak. A, no, no <laughs> tak.
A właśnie jak mam dzieciaki, jak wiem, że muszę, wiesz, do tej piętnastej, y, muszę się wyrobić, no bo, no bo nie ma innej opcji, <laughs> tak?
Musisz, no.
piętnasta trzydzieści wyjeżdżam w podróż, y, do placówek wszystkich i jestem wtedy rzeczywiście bardziej taka, wiesz, y, pracowita, kreatywna, poukładana, więc to na plus, zdecydowanie.
To prawda. No, chyba tak.
A myślisz, że żona Johna doczeka się dziecięcej kolekcji?
No ja bym bardzo chciała, bardzo i mam i zbieram, mam mnóstwo materiałów i jakby teraz właśnie już Frania jest tak na tyle duża, że jakby mam też dużo pomysłów na takie fajne ubranka i że ona już jakby mogłaby w nich chodzić, tylko jest parę problemów, bo jakby dziecięce ubranka mają tą rozmiarówkę taką, wiesz, więc jak to robić?
A, no tak, no tak.
Szyć w ogóle, poje... wiesz, plus też szycie ubranek dziecięcych jest drogie, prawie tak jak dorosłych, więc czy ktoś kupi dla dziecka na jeden sezon, to są takie już bardziej biznesowe. Tak to bym bardzo chciała i dużo dziewczyn mówi, żeby kupiło i w ogóle, więc myślę, że pewnie prędzej czy później zrobię, aczkolwiek może, no nie wiem, muszę jeszcze jakoś to właśnie biznesowo sobie, jak to zrobić.
Mhm. Mhm.
Bo nawet teraz mam tak, że ja mam tak naprawdę to tak jakby w ogóle jeden rozmiar sukienki.
No tak, to one są wszystkie y, uniseksy.
Faktycznie szyję dla...
Znaczy, y, over, nie, jak to się...
O, takie oversize, one size.
Over, oversize one size, no właśnie.
Faktycznie jak mam stałe klientki, które mają jakiś tam większy biust, to szyję im. Jestem w stanie to zrobić, no ale to jest, wiesz, to jest, to jest tak, że, że jednak mam ten jeden. A tak jakbym miała jeszcze przy tym wszystkim, przy tym ograniczonym dostępie do tych materiałów wybierać, z której większą, mniejszą i te rozmiarówki, no to byłoby mi tak trudno ogarnąć to potem.
Mhm. A y, no tak, no tak, rzeczywiście.
A z dziecięcą to już właśnie w ogóle.
A widzisz w ogóle e, żonę Johna jako coś takiego dużego, hulającego, bez tych dropów, że te sukienki są cały czas na wieszakach, można przebierać, wybierać.
No widzę w ogóle, bo mi... <laughs> No czasem widzę, ale nie bardzo chcę wchodzić w produkcję taką prawdziwą, bo bardzo długo pracowałam jako projektant i Po prostu, no nie wiem, musiałby to ktoś koordynować, ale też nie wiem, czy to jest do końca to, co ja chcę. Koleżanki mnie namawiają na pośrednią opcję, czyli że coś tam mam stale dostępne, a mam też te dropy takie.
Mhm. A, mhm.
No i w ogóle wszyscy, że ja powinnam za granicę te rzeczy, że to jest w ogóle moja, mój target jest gdzieś tam, wiesz, w Japonii albo ten.
W tak, tak, Skandynawia.
Bardzo bym chciała i czuję, że ten krok już naprawdę czuję, że długo powinien być wykonany i że cały czas mam wrażenie, że on jest już, ale jakoś nie wiem, <laughs> jak to zrobić.
Że już jest blisko. <laughs> Mhm. Ale to widzisz, ale to fajnie, że, że, że myślisz o tym, że gdzieś tam już te, wiesz, to jest tam wysyłane w świat, a jak już jest, wiesz, idzie sygnał, to już jest dobrze.
No myślę. Wysyłane. A, to prawda, no może tak.
A ten, powiedz mi jeszcze, e, bo wspomniałaś o tym, że masz na koncie współpracę z innymi markami, też stoisz za wieloma bestsellerami u mamy ginekolog.
A, tak, tak.
I czy to zawsze jest tak, że projektant będzie dążył do tego, żeby stworzyć coś swojego, żeby mieć taką właśnie nieograniczoną wolność w tworzeniu, czy jednak praca dla kogoś też może dawać satysfakcję?
Może, może, właśnie, znaczy pierwszy raz taką satysfakcję poczułam właśnie u mamy ginekolog, bo miałam tam więcej wolności niż w poprzednich markach. Jednak często projektant po prostu ma zrobić coś, kto, jak ci ktoś narzuca, że to ma być, prawda, takie i w takiej kolorystyce.
Mhm.
Tam miałam dużo wolności i tam odniosłam taki sukces ilościowy.
Mhm.
I to była dla mnie ogromna satysfakcja, taka po prostu, no, w sensie, bo ja jak projektuję, to mam taką lekkość, że ja nie siedzę i nie szkicuję tam nie wiadomo jakiej ilości, tylko tak sobie myślę, okej, chcą dresik dla każdej dziewczyny, no bo to już musi być sprzedaż taka, że naprawdę będzie fajna i dla młodej, i dla takiej, i dla aktywnej, i dla takiej co w domu, i dla mamy, i dla...
Mhm. Uniwersalna musi być.
Więc sobie myślę, okej, to wezmę taki materiał, to zrobię spodnie zwężające, bo raczej większość dziewczyn woli, żeby się zwężały, tak, bluzka troszkę szersza, tu ten. I tak jakoś mam, że to tak mi szybko wychodzi. No a potem jak się okazuje, że to jest taki bestseller, bo on się sprzedaje już chyba, nie wiem, też czwarty czy trzeci rok w jakichś takich ilościach przeogromnych, no to dla mnie to jest w ogóle, wiesz, yy, ogromne, dla mnie jako projektanta odzieży takie, ponieważ też mam problemy z, z, z poczuciem jakby własnej wartości, to to jest dla mnie takie, wiesz, już niezbywalne, że ja zrobiłam <laughs> coś takiego.
No tak, no. Co jest teraz dla Ciebie największym wyzwaniem, e, na ten moment w Twoim biznesie?
Muszę stworzyć sklep internetowy nowy i to jest dla mnie trudne do przejścia tutaj z moim kochanym Robertem, który już po prostu chyba ma mnie dosyć, przekładamy, przekładamy, przekładałem, bo ja cały czas nie wiem, co tam bym chciała i tak dalej. Są rzeczy, których, których tak nie lubię, no ale też dobra, jakieś takie właśnie bardziej do, dokumenty i takie rzeczy też nie lubię, a z takich, co lubię, ale są wyzwaniem, No nie wiem, jednak trochę ciężko mi jest tak, że to są te dropy, nie? Że jakby drop, zdjęcia, wrzucanie, ja wszystko sama teraz robię, że jednak wolałabym, żeby to się tak pozbierało, pozbierało.
Mhm.
A wrzucam to takimi partiami, no bo jest lato, dziewczyny chcą chodzić w sukienkach, więc tak to wrzucam, żeby cały czas coś mieć na sklepiku.
Mhm. To trzymam kciuki w takim razie, żeby był nowy sklep, żeby wszystko szło do przodu i żeby żona Johna wyruszyła w świat ze swoimi sukienkami i nie tylko. A jakbyś, Ola, jeszcze miała tak na zakończenie powiedzieć coś, doradzić mamom, nie tylko mamom, kobietom, które właśnie próbują, może właśnie gdzieś tam, wiesz, tak jak ty, zaczynają od tych opasek, co byś im radziła?
Ja jest... Tak. Ja jestem fanem małych kroczków. Nie czekać, aż będziesz na coś gotowa, aż właśnie zrobisz super sklepik, piękne zdjęcia na Instagrama, tylko po prostu małymi krokami iść tam, gdzie cię pokieruje i dojdziesz w końcu tam, gdzie chcesz. <laughs> A żeby tak się nie przygotowywać za bardzo. Że to czasem zabija taką chęć działania, nie?
Mhm. Tak, to...
Takie przygotowywanie aż perfekcyjnie doskonałe, to u mnie to by... W sensie właśnie dziękuję sobie za to, że tak byłam na tyle odważna, żeby praktycznie, wiesz, no z jakimś tam, nie wiem, z jakąś opaską poka- pokazać Ci tą pierwszą.
No pewnie, dawaj. Masz taką pierwszą, pierwszą?
Mam pierwszą, pierwszą, no.
O, wow.
Że się, wiesz, odważyłam z tym w ogóle do ludzi jakoś tak uderzyć. Zobacz, jaka jest krzywiutka i taka, wiesz, nie?
Ojej, no ale właśnie widzisz, to jest, to jest siła tych opasek, no, że one były... Wkładałaś w nie całe serce, nie?
Tak, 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 tak.
W ogóle super. Czy ja mogę w ogóle poprzymierzać i ten, tak?
Tak, oczywiście, zapraszam, tak poprzeglądać, poprzymierzać, coś kupić.
Dobra, to zaraz będziemy przymierzać.
<laughs>
<laughs>